Co łączy dyktatora Rumunii, króla rock and rolla i najsłynniejszego podróżnika w historii? Wszyscy zapisali się na kartach 8 stycznia, ale to tylko początek fascynującej podróży przez czas, którą dziś odbędziemy. 8 stycznia 1990 roku, zaledwie kilka tygodni po egzekucji rumuńskiego dyktatora Nicolae Ceaușescu i jego żony Eleny, światło dzienne ujrzały dokumenty, które wstrząsnęły opinią publiczną. Był to pośmiertny proces, który obnażył skalę manipulacji i kłamstw reżimu. Wyobraźcie sobie państwo, które przez dekady żyło w bańce propagandowej, gdzie oficjalne dane o produkcji, poziomie życia i szczęściu obywateli były czystą fikcją. Dokumenty te pokazały, jak głęboko sięgała korupcja, jak systematycznie niszczono gospodarkę i jak bezwzględnie tłumiono wszelkie przejawy oporu. Dla Rumunów był to bolesny, ale konieczny krok na drodze do zrozumienia własnej historii i budowy nowej, demokratycznej przyszłości. To wydarzenie stało się symbolem upadku komunizmu w Europie Wschodniej i przypomnieniem, że prawda, nawet ta najtrudniejsza, zawsze w końcu znajdzie drogę na powierzchnię. Przenieśmy się teraz w zupełnie inne czasy. 1324 roku w Wenecji zmarł człowiek, którego imię stało się synonimem podróży i odkrywania nieznanego. Mowa oczywiście o Marco Polo. Jego relacje z podróży do Chin, zawarte w słynnej książce Opisanie świata, były dla średniowiecznej Europy niczym okno na zupełnie nową, fascynującą rzeczywistość. Polo opisał bogactwa, zaawansowaną cywilizację, nieznane technologie jak papierowe pieniądze i zwyczaje Dalekiego Wschodu, które wydawały się Europejczykom wręcz fantastyczne. Wielu mu nie wierzyło, nazywając go fantastą. A jednak to właśnie jego opowieści rozpaliły wyobraźnię kolejnych pokoleń odkrywców, w tym Krzysztofa Kolumba, i stały się jednym z motorów napędowych epoki wielkich odkryć geograficznych. Śmierć Marco Polo nie zakończyła jego historii, a wręcz przeciwnie, utrwaliła jego legendę jako człowieka, który otworzył Europie oczy na ogrom i różnorodność świata. A teraz przeskok do XX wieku i narodziny prawdziwej legendy. 8 stycznia 1935 roku w Tupelo, w stanie Mississippi, na świat przyszedł Elvis Aaron Presley. Chłopak z biednej rodziny, który miał na zawsze zmienić oblicze muzyki, mody i kultury popularnej. Jego charyzma, charakterystyczny głos i rewolucyjne ruchy sceniczne wywołały prawdziwą histerię wśród młodzieży i oburzenie starszego pokolenia. Elvis połączył country, bluesa i gospel, tworząc rock and roll, gatunek, który stał się ścieżką dźwiękową buntu i wolności dla całego pokolenia. Był kimś więcej niż piosenkarzem, był ikoną, symbolem amerykańskiego snu i kulturowym fenomenem, którego wpływ odczuwamy do dziś. Od skórzanej kurtki po charakterystyczną fryzurę, jego styl inspirował miliony. Narodziny Elvisa 8 stycznia to początek rewolucji, która przetoczyła się przez cały świat.
Wróćmy na chwilę do polityki i finansów. Tego samego dnia, 8 stycznia, ale w roku 1835 Stany Zjednoczone dokonały czegoś, co wydaje się dziś absolutnie niemożliwe. Jako jedyny raz w swojej historii kraj ten całkowicie spłacił swój dług narodowy. Prezydent Andrew Jackson, zagorzały przeciwnik banków narodowych i długu publicznego, prowadził politykę zaciskania pasa, sprzedawał ziemie federalne i zawetował wiele projektów infrastrukturalnych, które wymagałyby pożyczek. Jego determinacja doprowadziła do tego, że na krótki czas budżet USA wykazywał nadwyżkę. To historyczne osiągnięcie było jednak krótkotrwałe. Kryzys finansowy, który nadszedł zaledwie kilka lat później, sprawił, że kraj znów zaczął się zadłużać i od tamtej pory dług narodowy Stanów Zjednoczonych rośnie niemal nieprzerwanie. Ten jeden dzień pozostaje jednak fascynującym przypomnieniem, że w historii finansów publicznych zdarzają się rzeczy naprawdę niezwykłe. Teraz przenieśmy się do Francji, gdzie 8 stycznia był dniem kluczowym dla powojennej historii tego kraju. W 1959 roku Charles de Gaulle oficjalnie objął urząd jako pierwszy prezydent nowo utworzonej Piątej Republiki. Po latach niestabilności politycznej Czwarta Republika upadła w obliczu kryzysu algierskiego. Francja potrzebowała silnego przywództwa i nowej konstytucji. De Gaulle, bohater wojenny i mąż stanu, powrócił z politycznej emerytury, by przeprowadzić kraj przez ten trudny okres. Nowa konstytucja, którą forsował, znacząco wzmocniła władzę prezydenta, tworząc system półprezydencki, który funkcjonuje we Francji do dziś. 8 stycznia 1959 roku to symboliczny początek nowej ery dla Francji. Ery stabilizacji, modernizacji i odzyskania pozycji na arenie międzynarodowej pod rządami jednej z najważniejszych postaci dwudziestowiecznej Europy. Jednak droga de Gaulle'a nie była usłana różami. Zaledwie 2 lata później, 8 stycznia 1961 roku, jego życie znów zawisło na włosku. W drodze do swojej wiejskiej posiadłości kolumna prezydencka została zaatakowana. Eksplodowała bomba ukryta w butli z gazem, ale na szczęście dla prezydenta ładunek wybuchł zbyt późno. To był jeden z wielu zamachów na jego życie, organizowanych głównie przez skrajnie prawicową organizację OAS, która nie mogła mu wybaczyć decyzji o przyznaniu Algierii niepodległości. Gdyby ten zamach się powiódł, historia Francji i proces dekolonizacji mogłyby potoczyć się zupełnie inaczej. To wydarzenie pokazuje, jak kruche bywają losy narodów i jak często zależą od szczęścia lub przypadku w życiu jednego człowieka. Teraz znów Stany Zjednoczone i sprawa, która do dziś budzi ogromne emocje.
8 stycznia 1973 roku Sąd Najwyższy USA rozpoczął przesłuchania w słynnej sprawie Roe kontra Wade. Sprawa dotyczyła kobiety z Teksasu, która pod pseudonimem Jane Roe pozwała stan, domagając się prawa do legalnego przerwania ciąży. Jej prawnicy argumentowali, że prawo stanowe, które zabraniało aborcji, naruszało konstytucyjne prawo do prywatności. Kilkanaście dni później sąd wydał historyczny wyrok, który zalegalizował aborcję na poziomie federalnym, zmieniając krajobraz prawny i społeczny w Ameryce na blisko 50 lat. Decyzja ta zapoczątkowała niekończącą się debatę polityczną i kulturową, która trwa do dziś i jest jednym z najbardziej polaryzujących tematów w amerykańskim społeczeństwie. Koniec XX wieku przyniósł wielkie zmiany na mapie Europy. 1992 roku Czechosłowacja, państwo stworzone po I wojnie światowej, praktycznie przestała istnieć. Tego dnia czeski parlament przyjął ustawę o podziale majątku federacji, co było jednym z ostatnich kroków na drodze do tzw. aksamitnej rewolucji. W przeciwieństwie do krwawego rozpadu Jugosławii, Czesi i Słowacy postanowili rozejść się w pokoju. Proces ten, choć naznaczony politycznymi negocjacjami, odbył się bez jednego wystrzału i bez ofiar. To niezwykły przykład, jak dwa narody, mimo różnic i narastających napięć, potrafiły w cywilizowany sposób zakończyć wspólne państwo i pójść własnymi drogami. Przenieśmy się teraz do świata sportu, a konkretnie szachów. 8 stycznia 1958 roku 14-letni chłopiec z Brooklynu, Bobby Fischer, wygrał Mistrzostwa Stanów Zjednoczonych w szachach. Był to wyczyn bezprecedensowy. Zwycięstwo to nie tylko uczyniło go najmłodszym mistrzem USA w historii, ale także zapewniło mu tytuł arcymistrza i zapoczątkowało jego marsz na szczyt. Fischer był geniuszem, ale też postacią niezwykle ekscentryczną i kontrowersyjną. Jego absolutna dominacja na szachownicy, zakończona zdobyciem tytułu mistrza świata w słynnym meczu stulecia przeciwko Borysowi Spaskiemu w 1972 roku, na zawsze zmieniła postrzeganie szachów. To zwycięstwo czternastolatka 8 stycznia było pierwszym zwiastunem nadejścia ery Bobby'ego Fischera. Cofnijmy się do czasów Dzikiego Zachodu. 1847 roku, po zwycięskiej dla Stanów Zjednoczonych wojnie z Meksykiem, Kalifornia została formalnie przejęta przez USA. To wydarzenie było kluczowym elementem tak zwanego objawionego przeznaczenia. Idei, według której Stany Zjednoczone miały misję rozszerzenia swoich granic od Atlantyku po Pacyfik. Przejęcie Kalifornii, a wkrótce potem odkrycie tam złota, wywołało masową migrację i gorączkę złota, która przyspieszyła rozwój zachodniej części kontynentu i uczyniła z Kalifornii jeden z najbogatszych i najważniejszych stanów w Unii. To symboliczny moment, w którym marzenie o państwie rozciągającym się od oceanu do oceanu stało się rzeczywistością.
1987 roku narodził się pierwszy komercyjny program antywirusowy. Pomyślcie o tym. To oficjalny początek cyberwojen. Od tego momentu niewidzialna walka o nasze dane, prywatność i bezpieczeństwo w sieci toczy się bez przerwy. Każde kliknięcie, każdy pobrany plik to potencjalne pole bitwy. Ten dzień zapoczątkował wyścig zbrojeń między twórcami wirusów a specjalistami od cyberbezpieczeństwa, który trwa do dziś i dotyczy każdego z nas. Przenieśmy się teraz do świata polityki, gdzie walka o władzę i wpływy przybiera znacznie bardziej realne formy. 8 stycznia 1979 roku we Włoszech rozpoczęło się śledztwo, które wstrząsnęło całym krajem. To był początek słynnej operacji Czyste Ręce, która ujawniła gigantyczną siatkę korupcji oplatającą najwyższe szczeble władzy. Skandal Tangentopoli pokazał, jak głęboko sięgały powiązania polityków z mafią i biznesem. To wydarzenie na zawsze zmieniło włoską scenę polityczną i stało się symbolem walki z systemową korupcją, inspirując podobne działania na całym świecie. Niestety, walka z systemem często kończy się tragicznie. 8 stycznia 1998 roku w Rosji zamordowano Galinę Starowojtową. Była ona wybitną działaczką na rzecz praw człowieka, etnografką i jedną z najbardziej odważnych postaci rosyjskiej demokracji w latach 90. Głośno sprzeciwiała się wojnie w Czeczenii i korupcji. Jej zabójstwo pod domem w Petersburgu było szokiem dla całego świata i stało się ponurym symbolem tego, jak niebezpieczna może być walka o prawdę i sprawiedliwość w autorytarnych systemach. Jej śmierć to przypomnienie o cenie, jaką niektórzy płacą za odwagę. Zmieńmy na chwilę nastrój i przenieśmy się do świata mody i elegancji. 1999 roku zmarł Charles Jourdan. Być może to nazwisko nie jest wam tak znane jak Chanel czy Dior, ale Jourdan był prawdziwym rewolucjonistą w świecie obuwia. To on w latach 50. wynalazł i spopularyzował szpilki, które na zawsze zmieniły kobiecą sylwetkę i sposób postrzegania mody. Jego buty były symbolem luksusu, elegancji i wyrafinowania, nosiły je największe gwiazdy tamtych czasów. Jego odejście zamknęło pewien rozdział w historii mody, ale jego dziedzictwo wciąż kroczy po wybiegach i ulicach całego świata. Na koniec wróćmy do czasów nam najbliższych, do wydarzenia, które dotknęło nas wszystkich. 8 stycznia 2021 roku świat odnotował jeden z najtragiczniejszych dni pandemii. Tego dnia padły globalne rekordy zgonów, a szpitale na całym świecie pękały w szwach. To był moment, w którym poczuliśmy, jak kruche jest nasze życie i jak bezradni potrafimy być wobec sił natury.
Ten mroczny dzień przypomina nam o globalnej tragedii, o milionach utraconych istnień, ale także o heroizmie pracowników medycznych i sile ludzkiej solidarności w obliczu kryzysu. Jak widzicie, 8 stycznia to dzień pełen kontrastów. Od narodzin cyfrowej obrony, przez walkę z korupcją, tragiczną śmierć bohaterki, po rewolucję w modzie i globalną tragedię. Każde z tych wydarzeń na swój sposób wpłynęło na naszą rzeczywistość. Historia nie jest tylko zbiorem dat, to opowieść o ludziach, ich wyborach, ich odwadze i ich dramatach. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i wciśnijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych podróży w czasie. Do zobaczenia!